I trójeczka. I czwóreczka. <laughs> Weszło jak w masełko. Kto z Was nie marzył kiedyś o tym, żeby być jak Robert Kubica i zasiąść w bolidzie Formuły jeden? No dobra, ja takich marzeń nie miałam, ale muszę przyznać, że tutaj w Centrum Symulacji Apex One w Sky Towerze, mimo tego, że jestem laikiem sportów motorowych, bawię się całkiem nieźle. Można choćby bezkarnie uderzyć w jakąś bandę i jechać z prędkością dwieście na godzinę, wiedząc, że nikomu nic złego się nie stanie. A to nie tylko o zabawę tutaj chodzi.
Pomysł pierwotnie wywiódł się z tego, że chcieliśmy mieć miejsce, w którym nasi klienci zarówno z Polski, jak i z zagranicy będą mogli zobaczyć i przetestować nasz sprzęt na żywo. Wynajęliśmy pomieszczenia w Sky Towerze na pierwszym piętrze. Jest tego dość dużo, ponad sześćset metrów kwadratowych, więc stwierdziliśmy, czemu tych sprzętów nie prezentować też osobom z zewnątrz, czyli klientom indywidualnym, mieszkańcom Wrocławia, turystom i wszystkim, którzy pasjonują się motoryzacją. Oprócz tego, że jest to rozrywka i centrum sim racingu, jest to też centrum szkoleniowe dedykowane profesjonalnym grupom zajmującym się ściganiem samochodami wyścigowymi na prawdziwych torach. Między innymi współpracujemy z P W R Racing Team, czyli wrocławską drużyną simracingową. Tutaj przede wszystkim chodzi o to, że cały kokpit się rusza. Wszystkie kokpity, zarówno te G T, jak i F jeden są osadzone na platformach ruchu. Praca całego symulatora bardzo realistycznie odzwierciedla te prawdziwe uczucia na torze. Tutaj w realnym, w czasie rzeczywistym jesteśmy w stanie poczuć wibrację, całą strukturę toru, na którym się znajdujemy oraz działanie samego samochodu. Jesteśmy otwarci siedem dni w tygodniu od godziny czternastej do późnych godzin wieczornych. Przez pandemię tak naprawdę cały e-sport i wirtualne wyścigi stały się bardzo popularne, nie tylko za granicą, ale również w Polsce, więc klientów i osób, które nas odwiedzają, na szczęście mamy coraz więcej.